Jestem fizjoterapeutą. Od zawsze interesowały mnie takie zagadnienia okołomedyczne, medyczne i sport, który bardzo dużą rolę odgrywał w moim życiu. No i z połączenia tych dwóch dziedzin postanowiłem pójść na studia fizjoterapeutyczne na Akademię Wychowania Fizycznego. I to jest taka moja droga do tego zawodu. Ja jakby dość świadomie do tego podchodziłem, nie znalazłem się tam z przypadku i muszę powiedzieć, że bardzo lubię to, co robię i chyba, to znaczy wyobrażam sobie też, że mógłbym robić co innego, ale to, co robię, na pewno bardzo lubię i bardzo mnie satysfakcjonuje i chcę to robić. Jeśli chodzi o Koluszki, też nie mam takiego poczucia, że to jest jedyne miejsce na świecie, gdzie bym się odnalazł i że jako punkt na mapie jest wyjątkowe. Natomiast na pewno dla mnie przynajmniej o wyjątkowości Koluszek stanowią ludzie. To jest coś, co mnie absolutnie fascynuje, bo mam wrażenie, że tutaj jest sporo osób takich, które podejmują inicjatywy jakieś, które raz, że ciągną innych do działania i powodują, że te Koluszki w jakiś sposób stają się bardziej atrakcyjne, rozpoznawalne. I mówię tutaj o ludziach kultury, sztuki, sportu, czy nawet przedsiębiorcach, którzy jakieś tam naprawdę fajne, duże inicjatywy podejmują. Ale jest jeszcze druga grupa, którą ja dużo bardziej chyba cenię i to są zazwyczaj ludzie tacy mniej znani szerszej publiczności, że tak to ujmę. Jakieś jednostki totalnie inspirujące, takie bardzo nietuzinkowo oryginalne. I to są osoby, które spotykam w mojej pracy zawodowej, z którymi współpracuję, pacjenci, którzy do mnie przychodzą, czy po prostu gdzieś całkiem przypadkiem napotkane osoby na ulicy. I to jest dla mnie coś takiego, co sprawia, że te Koluszki są wyjątkowe, że ja wstając rano w poniedziałek mam ochotę pójść do pracy najzwyczajniej w świecie i że chcę tutaj być i lubię tutaj być.